Mert uratował Zehrę po tym, jak wpadła do wykrotu i została zostawiona przez Alev. W 192 odcinku Więźnia miłości Ömer będzie zazdrosny o Merta. Sprawdź, co wydarzy się w 192 odcinku serialu Więzień miłości. Zehra, Hazal Subasi, wpadła do wykrotu i straciła przytomność. Wszystko widziała Alev, Ezgi Baran, ale nikomu nic nie powiedziała. Mert, August Senol, odnalazł i wyciągnął Zehrę, a Ömer, Erkan Waris, nie może ukryć zazdrości. W 192 odcinku serialu Więzień miłości Ömer, Zehra, Mert i Alev wracają do domu. Mert zbiera podziękowania za uratowanie Zehry, a Ömer nie może znieść tego, że to nie on jest wybawcą Zehry. Dopytuje, jak to możliwe, że go nie słyszała, gdy on był w okolicy wykrotu i jej szukał. Alev spotyka się z ojcem Merta. Mężczyzna zapewnia, że nie chce nic zrobić Ömerowi, ale jego współpraca z Mertem musi zakończyć się jak najszybciej. Zehra przygotowuje maść na uraz ręki Merta. Ömera po raz kolejny opanowuje zazdrość. Torebki według projektu Zehry znajdują nabywców. Mehtap, Gözde Birkan, nachodzi Koraja, Halit Erman Ersoy, przypominając o spłacie długu. Więzień miłości odcinek 192. W piątek, 29 listopada 2019 o godzinie 17:10 w TVP2. Sprawdź program TV.